Cześć, witam się dzisiaj z Wami w kolejnym filmie. Jak widzicie po tytule, zapraszam na kolejny haul z AliExpress. Dzisiaj jest bardzo duszno, bardzo gorąco, chociaż pogoda jest dosyć dziwna, bo za oknem przed chwileczką lał deszcz, a ja jestem dzisiaj praktycznie bez make-upu, <laughs> więc mam tylko kreski, rzęsy i tyle. W ostatnim haulu z AliExpress zapomniałam Wam pokazać jednej rzeczy, więc teraz to nadrobię. Właściwie wtedy się pomyliłam, pokazałam nie tą rzecz, co trzeba, więc zacznę od niej i jest to opaska wygrana, ta, którą wygrałam za 4 grosze. Tam się później bierze udział w tych wygranych. Jeżeli wygraliśmy, to musimy to zaakceptować i opłacić 4 grosze. Ona przyszła do mnie w 39 dni i wygląda tak. Miałam możliwość wyboru koloru. Wybrałam taką, chociaż nie do końca dobrze spojrzałam, bo jest tutaj kolor granatowy, co mi się nie podoba. Ogólnie opaska sama w sobie jest taka średnia, w środku ma takie plastikowe ząbki, ale jest taka średnia. I następnie przechodzimy już do rzeczy, które chcę Wam pokazać. Mam tutaj 4 lakiery z Nailwind. One mają po 8 ml, są w plastikowych butelkach. Kolory, jakie ja mam, to 8001, 8016, 8034 i 8010. I teraz Wam... O Jezu, wszystko mi leci. Teraz postaram się Wam wszystkie te 4 lakiery pokazać na wzorniku. To są one. Mamy tutaj jaskrawy zielony, jaskrawy żółty, biały i taki jasno-różowy, ale z lekkim połyskiem perłowym ten. On się wydaje w kamerze w ogóle na taki bardziej beżowy, ale to w rzeczywistości jest taki beżowo-różowy z połyskiem perłowym. Jedna sztuka tego lakieru kosztowała 2,34 zł, przyszły do mnie w 39 dni, więc wtedy to było całkiem szybko. Lakiery okazały się być bardzo fajne i skusiłam się zamówić ich większą ilość i one przyszły do mnie już po dużo dłuższym czasie, ale będą w następnym haulu. Później mamy gumki takie do włosów, maleńkie, gumowe, bardzo rozciągliwe. Kupiłam z myślą o małych warkoczykach i też dla Karmela, jakby miał nosić kucyki. One kosztowały 2,94, przyszły w 51 dni i to było 18 dni po czasie. Później mamy kolejne dwa lakiery hybrydowe. Te są z takiej firmy H&M. One mają również 8 ml, te już są troszeczkę bardziej porządne w szklanych buteleczkach, w tych białych. Ja już miałam wcześniej lakiery z tej firmy, one są bardzo fajne i polecam. I tutaj mamy dwa lakiery, jeden jest brokatowy, ten, który widzicie tutaj.
A ten jest świecący w ciemności, on jest również różowy i taki połyskujący. Postaram się tutaj wstawić zdjęcia dokładniejsze. Brokatowy kosztował 4,13 zł, przyszedł w 50 dni, to było 18 dni po czasie. A drugi był zamawiany oddzielnie, to był ten świecący w ciemności w cenie 5,46 i przyszedł w 52 dni, 19 dni po czasie. Wszystkie ceny, jakie Wam podaję, zapewne już uległy zmianom, ale tak jak zawsze linki do tych rzeczy, o których mówię, znajdziecie w opisie pod filmem, więc zachęcam. I jeszcze zadam Wam pytanie, dajcie znać, czy Wy zamawiacie z AliExpress w tej chwili, w obecnej chwili, ponieważ ja mam dużo przesyłek, które są już po czasie i niektóre z nich mi ostatnio przyszły po 70-80 dniach, więc jest to bardzo dużo. W niektórych musiałam już jakby zrobić spory, ponieważ naprawdę te przesyłki do mnie niektóre jeszcze nadal nie dotarły, więc szkoda, ale już powoli zaczyna się to ruszać, więc się cieszę. Następnie mam trzy opaski do włosów, takie na gumce jakby kokardki, mamy czarną tak zawiązaną, taką samą jasną różową, no i jeszcze jedną taką, którą nie wiem po co kupiłam, <laughs> być może gdzieś kiedyś do zdjęcia jakiegoś się przyda czy coś, ale taka bardzo ozdobna, falbankowa, z koraliczkami, z ozdobami, z różyczkami, kokardą, więc jest to już taka duża i bardzo ozdobna opaska, której nie użyłam tak po prostu, bo mi się nie podoba to, jak w niej wyglądam i ogólnie sama w sobie jest taka, no, ogólnie na zdjęciu było przedstawione dziecko, dziewczynka i ona wyglądała w tym ładnie, natomiast no, mi się ta opaska niezbyt podoba, ale była jakaś bardzo tania, kosztowała chyba 2,67. Ta jedna sztuka kosztowała złoty 17, przyszły w 50 dni, to było 17 dni po czasie. Następnie mamy ogromny pak rzęs do przyklejania. Znajduje się tutaj 20 par. One kosztowały 19,25, przyszły w 59 dni, to było 8 dni po czasie. W tej chwili mam przyklejone tylko tak w zewnętrznym kąciku jedne z nich. Mamy tutaj 4 rodzaje, na aukcji było bardzo wiele różnych opcji do wyboru, jakie rzęsy chcemy. Całkiem w porządku się trzymają. Ja trochę ogarnęłam sobie jakby inną metodę przyklejania rzęs i trzymają mi się o wiele lepiej. Następnie mamy takie lampki LEDowe na takim druciku, bardzo maleńkie, ale na szczęście są na USB. Tutaj postaram się Wam wstawić zdjęcia, jak wyglądają, gdy świecą. Miałam je powieszone w pokoju, ale pewnego, tak po długości przy suficie, ale pewnego razu, kiedy wchodziłam do pokoju, wszystkie te lampeczki mi tak spadły, ja się tak bardzo przestraszyłam, no po prostu. No a później trochę mi pospadały haczyki, więc obecnie je zdjęłam, dlatego mogę tym bardziej je Wam pokazać. Ale tak jak mówiłam, wstawię tutaj zdjęcie, jak wyglądają, jak świecą. To jest Chyba, kurczę, nie wiem, 5 metrów czy 10 metrów. Napiszę Wam tutaj, jak to sprawdzę. Chyba 10 mi się wydaje. A drugie zamówiłam właśnie 5 lub 3 metry, które są kolorowe, świecą na kolorowo. Te świecą na chłodny, biały kolor. I takie chciałam, ale gdzieś się w końcu zawieszę, tylko jakoś bardziej porządnie, żeby mnie nie straszyły, jak spadają. Później mamy kolejne pudełko na tabletki. Już kiedyś miałam takie różowe i nadal je mam. Tam mam sobie rzeczy na zasadzie suplementów, jakiś krzem i tak dalej. A tutaj mam leki, bo chciałam mieć dwa oddzielne pudełka. I tym razem zdecydowałam się na kolor biały. Ono kosztowało 6,13 zł i przyszło w 57 dni, to było 24 dni po czasie. I nie powiedziałam o cenie tych lampeczek. Lampki kosztowały mniejszy przewód 9,67, większy przewód kosztował 12,24 i przyszły w tylko 16 dni, więc to jest bardzo dobry czas jak na AliExpress. Następnie mamy małe spinacze, takie plastikowe. Ich było chyba 20 sztuk, jak dobrze pamiętam. Są to takie maleńkie naprawdę klamerki przeźroczyste. Z myślą kupiłam właśnie o tym i o przyczepianiu zdjęć do tego. Jeszcze nie wykorzystałam, na razie trzymam w tych pudełeczkach z Pepco, które chyba kiedyś Wam pokazywałam. Więc 20 spinaczy, tutaj nie jest ich 20, ale w opakowaniu było 20. One kosztowały 4,55, przyszły w 40 dni, to było 7 dni po czasie. I ostatnia rzecz, która naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, są to takie maleńkie buteleczki z atomizerem. Ich było w opakowaniu 5, ja już dwie wykorzystałam. Wyjmę Wam, żeby pokazać. One kosztowały 5,96 zł, przyszły w 60 dni. Też po czasie mam napisane, że 28 dni po czasie, więc też dużo. One są szklane, mają atomizer, przykrywkę. No największą zaletą jest to, że właśnie są szklane, są super wykonane, atomizer się nie zacina, już zdążyłam przetestować. Do zestawu mieliśmy taką plastikową pipetę, która jest już gorszej jakości, ale do zestawu mieliśmy także dodatkową rurkę i dodatkowy właśnie ten psiukacz, gdyby się coś zepsuło, także świetnie. Mam zamiar zamówić sobie jeszcze jedno opakowanie takich buteleczek, ponieważ za cenę niecałych 6 zł mieliśmy 5 buteleczek. Więc to by było na tyle. Dajcie znać, która z rzeczy podobała Wam się najbardziej. Zapraszam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, włączenia dzwoneczka w celu dostawania powiadomień, wtedy Was nic nie ominie. Jeśli ten filmik Wam się podobał, będzie mi miło, jeśli zostawicie pod nim łapkę w górę. Zapraszam i zachęcam również na mojego Instagrama beauty.strefa, tam będziecie na bieżąco, ponieważ codziennie pojawiają się Instastory. Posty staram się dodawać codziennie, czasami jest to co drugi dzień, ale tam zdecydowanie częściej się coś pojawia, więc będziecie na bieżąco. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku i widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia, cześć!